Koło Naukowe Lotników Państwowej Akademii Nauk Stosowanych w Chełmie pełni istotną funkcję w kształceniu technicznym studentów. Koło działa na trzech poziomach kształcenia. Pierwszym, najbardziej widocznym poziomem działania są prace projektowo-konstrukcyjne przy opracowywaniu konkretnych rozwiązań technicznych. Drugim poziomem kształcenia jest praktyczne wdrożenie studentów w poszczególne etapy realizacji bardzo skomplikowanych projektów naukowo-badawczych wraz z zagadnieniami ekonomicznymi i prawnymi. Trzecim, najbardziej ogólnym poziomem kształcenia jest pogłębianie wiedzy z dziedziny lotnictwa, zaangażowania w rozwój lotnictwa, czyli rozwój lotniczej pasji. Staramy się, aby projekty były jak najbardziej innowacyjne. Tworzymy z pomysłów studentów oraz wykładowców. Rozwój tych pomysłów wymaga wiedzy z wielu dyscyplin naukowych, rozwiązywania szeregu problemów projektowych, technologicznych, organizacyjnych, ekonomicznych, a także prawnych. W chwili obecnej realizowanych jest pięć projektów. Latający paczkomat, bezzałogowy holownik szybowców, bezzałogowy system zatrzymywania samochodów, bezzałogowy pojazd opancerzony, bezzałogowe wodne urządzenie ratownicze. Najbardziej zaawansowany jest projekt dofinansowany przez Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego z programu Studenckie Koła Tworzą Innowacje. Pełna nazwa projektu to Bezzałogowy statek powietrzny z kadłubem z przegródkami i systemem kodowanego odbioru przesyłek. Potocznie nazywany jest przez studentów pizzolotem lub latającym paczkomatem. Rozwiązanie stanowi pośrednie ogniwo pomiędzy dronem dostarczającym paczki a paczkomatem. Bezzałogowce dostarczające paczki do klienta są z reguły niewielkimi urządzeniami latającymi o małym zasięgu, słabo zabezpieczonymi. Natomiast paczkomaty stacjonarne wymagają stałego zasilania, mogą być umiejscowione w niewielu lokalizacjach. Stałych miejsc lądowania i oczekiwania na odbiór może być znacznie więcej niż paczkomatów. Mogą to być miejsca w pobliżu górskich czy wiejskich szkół i sklepów. Koszty dostarczania i oczekiwania na odbiór powinny być znacznie mniejsze niż dojazd samochodu dostawczego z kierowcą. Od roku dwa tysiące szesnastego rozwijany jest również projekt bezzałogowego holownika dla szybowców. Bezzałogowiec jest sztywno połączony z szybowcem za pomocą specjalnych zamków. Jest zintegrowany awionicznie z szybowcem i sterowany przez pilota w fazie startu. Holownik jest zdolny do autonomicznego powrotu na miejsce lądowania. Zostało zbudowanych już kilka prototypów. Jeden z nich jest widoczny tutaj koło mnie. Celem stosowania tego holownika jest zmniejszenie kosztów holu szybowców na wysokości potrzebne do lotów akrobacyjnych, lotów termicznych, ogólnie poprzez zmniejszenie zużycia paliwa i ilości osób potrzebnych do obsługi.
O szczegółach tych projektów wypowiedzą się już studenci.
Chciałbym Państwu przedstawić projekt drona przyszłości. Prototyp nowego ramienia. Model ramienia składa się z sześciu oddzielnych elementów połączonych ze sobą aluminiowymi nitami. Podstawowymi elementami zapewniającymi sztywność konstrukcji są dwa odpowiednio wyprofilowane oraz wgięte ścianki boczne. Kolejnym wyprofilowanym elementem jest płaskownik dolny, który został odpowiednio dopasowany do zmniejszającej się średnicy przekroju ramienia. Następnym elementem jest płaskownik górny, który pełni rolę łącznika oraz usztywnienia ścianek bocznych. Ostatnim elementem są dwie części wykonane metodą druku trzy D. Zastosowany tutaj materiał P L A, czyli polilaktyd, ma za zadanie amortyzowanie pracy połączeń nitowanych oraz w pewnym stopniu naciągania ich. Wszystkie elementy zawierają otwory redukcyjne, które zapewniają spadek masy całego ramienia. Tak oto prezentuje się ramię po złożeniu, a tak w trzech rzutach. Tutaj możemy zobaczyć wizualizację, która ma za zadanie przedstawić, jak ramię będzie wyglądało zamontowane w dronie. Nasza uczelnia przeprowadziła także symulację naprężeń, aby sprawdzić, czy ramię, czy ta konstrukcja ma w ogóle sens i czy da radę. Po prawej możemy zobaczyć skalę, która jest wyskalowana w megapaskalach. A symulacja przedstawia się tak. Drugą symulacją, którą zrobiliśmy, jest symulacja przemieszczenia. Ma ona za zadanie pokazać, o ile dany odcinek ramienia przemieści się. Po prawej widać skalę w milimetrach, a kolorami zaznaczone są miejsca, które przemieściły się najbardziej. A sama symulacja przedstawia się tak. Na koniec pełen projekt, pełna wizualizacja, jak to będzie wyglądać. Dziękuję.
Chcemy zaprezentować nasz pierwszy prototyp drona służący do przewozu ładunków różnego rodzaju. W założeniu projektu jego docelowym przeznaczeniem jest przewóz paczek oraz dostarczanie szybkich dostaw jedzenia, na przykład z restauracji. Dron został zaprojektowany przy pomocy oprogramowania kadowskiego Solid Edge. Rama bazuje na popularnym rozwiązaniu w kształcie X, co przekłada się na dużą sztywność, solidność oraz wytrzymałość konstrukcji. Do jej budowy wykorzystaliśmy blachę walcowaną z laminatem karbonowym, wydruk trzy D z materiału P L A i P E T G, własnoręcznie wykonane śruby z nakrętkami samohamownymi oraz rurki aluminiowe służące jako jego ramiona. Podstawa została wycięta przy, przy pomocy maszyny WaterJet, a dzięki zastosowaniu kompozytów odnotowaliśmy zwiększenie sztywności oraz zmniejszenie wagi podstawowych elementów ramy.
Druk trzy D z P L A i P E T G służą jako elementy usztywniające konstrukcję oraz do montażu zespołów napędowych.
Elektronika, na której dron został oparty, składa się z nowoczesnych, solidnych oraz wydajnych podzespołów. Całą konstrukcję zasilają połączone ze sobą w sposób szeregowy dwie sztuki baterii LiPo producenta Gens Ens Tattoo, każda o napięciu dwudziestu dwóch i dwóch dziesiątych woltów oraz pojemności dwudziestu dwóch tysięcy miliamperogodzin. Napęd pochodzi od wiodącego w branży producenta T-Motor. Składa się z czterech potężnych silników U dwanaście w wersji drugiej, połączonych wraz z dwułopatowymi karbonowymi śmigłami P trzydzieści o skoku dziesięciu cali, dając sumarycznie osiemdziesiąt kilogramów udźwigu. Prąd z baterii dostarczany jest do silników dzięki czterom wysokowydajnościowym regulatorom E S C T-Motor Flames, każdy o maksymalnym transferze prądu sto osiemdziesiąt amperów, co w połączeniu z silnikami daje dobry stosunek ciągu do masy. Cały system napędowy jest wodoszczelny i zapewnia lot drona w każdych warunkach pogodowych. Jednostka centralna oparta jest o ekosystem Cube Pilot. W jego skład wchodzi kontroler lotu Pixhawk Cube Orange połączony z płytką zasilającą P D B Car, Core Carrier Board o wydajności dwustu amperów. System pozycjonowania drona to nowoczesny system R T K Here trzy Plus, dzięki któremu pozycja drona w przestrzeni ustalana jest co do jednego centymetra. Dzięki połączeniu z kontrolerem lotu Pixhawk Orange Cube dron może wykonywać loty autonomiczne oraz manualne.
Następnym elementem jest pudło paczkomatu wykonane z kompozytów. Została wykonana ze styroduru oraz trzech warstw maty włókna szklanego przesączonego żywicą z utwardzaczem w proporcji jeden do dziesięciu. Paczkomat posiada trzy szuflady zasilane przez serwomechanizmy. Na jego górze znajduje się metalowa pokrywa, wewnątrz której znajduje się kontroler Arduino Nano, sterujący układem otwierania i zamykania skrytek. Został zaprogramowany tak, aby po wpisaniu na dostępnej klawiaturze PinPad odpowiedniego kodu przekazał informację do otwarcia drzwi, a następnie po określonym czasie ich automatycznego zamknięcia. Otwarcie odbywa się poprzez trzy serwo dziewięciogramowe Mini Tower Pro.
Autonomiczność lotu drona zakłada przelot w pełni automa-, autonomiczny z punktu A, czyli na przykład restauracji, do punktu B, klient lub odbiorca paczki. Do drona wgrywane są odpowiednio ustalone wcześniej trasy, wytyczone w programie komputerowym Mission Planner. Dron posiadający informacje o trasie, y, czyli punkt startowy, punkty na trasie z-, wraz z współrzędnymi geograficznymi oraz ich wysokościami, a także punkt docelowy, gdzie dron ma lądować, y, przełączony w tryb auto, czyli autono-, automatyczny, wykonuje przelot po trasie z wcześniej ustalonymi parametrami. Sterowanie dronem w trybie ręcznym odbywa się za pomocą aparatury FrSky Taranis wraz z systemem dalekiego zasięgu Crossfire. System ten umożliwia, y, loty na długie odległości dzięki zastosowaniu pasma dziewięciuset osiemdziesięciu sześciu megaherców.